Cześć wszystkim, to Julka. Dzisiaj przychodzę do Was z takim luźniejszym filmikiem, którego jeszcze nigdy wcześniej nie nagrywałam, czyli z tagiem książkowym. Polega to na tym, że w danym tagu jest lista pytań, na które się po prostu w dowolny sposób odpowiada. Są one związane właśnie z czytaniem, z książkami, z różnym okołoczytelniczym doświadczeniem. Także dzisiaj dajmy sobie na tapet Powiedz mi szczerze, booktag. Składa się on z 18 pytań, więc spróbuję w miarę sprawnie przez nie przebrnąć. Pierwsze z nich to książka, która mieszka na Twojej półce najdłużej. Ogólnie nie mam wielu książek z wcześniej, bo tak jak już milion razy mówiłam, raczej ich wcześniej nie kupowałam. Natomiast jak tak przejrzałam swoją półkę, to myślę, że już od podstawówki siedzi u mnie książka Jak rysować i malować zwierzęta, którą dostałam chyba w podstawówce, kiedy jeszcze bardzo lubiłam rysować. Potem mi to przeszło na czas, nie wiem, gimnazjum, liceum i tak dalej. I dopiero na studiach wróciłam do rysowania, bo stwierdziłam, że jednak mnie to kręci. No tutaj taka standardowa książka po prostu do uczenia się rysować, czyli różne kontury, kształty geometryczne, na podstawie których można sobie różnymi technikami coś narysować albo namalować. No a w tym przypadku tylko zwierzęta. Drugi punkt składa się aż z trzech pytań, czyli pierwsze, co czytasz obecnie? Dzisiaj jest to Winda Widmo, czyli szósta księga serii Niefortunnych Zdarzeń. I słucham też w audiobooku biografii Agnieszki Osieckiej, która idzie mi dość wolno, bo na wiele rzeczy się tam irytuje, ale no jakiś czas temu był ponownie boom na Osiecką za sprawą serialu i książki, więc chcę to po prostu poznać. Następne to, jaką książkę przeczytałaś ostatnio, to myślę, że ostatnia książka, którą skończyłam, chociaż musiałabym popatrzeć na moją listę, to szósta część sagi o ludziach lodu. Ogólnie ta saga ma 48 części, a ja się w to tak wciągnęłam, że miałabym ochotę przeczytać całą, ale powiedziałam sobie okej, stop. <laughs> Każde kolejnych 6 ma nową okładkę, więc stwierdziłam, dobra, dosłucham do końca pierwszej okładki, czyli pierwsze 6 tomów i zostawiam to, bo nie będę czytać po prostu nic innego, a mam wrażenie, że nie do końca chcielibyście przez parę miesięcy słuchać tylko o ludziach lodu. I trzecia część tego pytania, czyli jaka książka czeka na Ciebie w kolejce?
Jakieś 200, które mam na liście. Nie wiem, czy jest ich 200. Myślę, że jest ich więcej, bo średnio kilka razy w tygodniu dopisuję jakiś tytuł, o którym usłyszę i po prostu ta lista w moich notatkach w telefonie jest taka i wciąż rośnie. Natomiast książka, która najbardziej czeka w kolejce, bo zaczęłam ją i na chwilę odłożyłam i planuję do niej wrócić, jak tylko skończę Windę Widmo, to Gra na wielu bębenkach Olgi Tokarczuk. Zbiór opowiadań. W ogóle nie czytałam nic wcześniej tej autorki i jejku, przeczytałam kilka pierwszych opowiadań i miałam takie wow, po prostu miałam, wiecie, tyle w głowie, to jest tak niesamowite, że musiałam sobie zrobić przerwę właśnie na coś lżejszego, ale chętnie do niej wrócę, jak tylko to skończę. Pytanie numer 3. Jaką książkę wszyscy kochają, a ty jej nienawidzisz? Zastanawiałam się przez chwilę, czy w ogóle mam taką książkę. Raczej nie aż tak, żebym nienawidziła, cokolwiek to znaczy nienawidzić książki. Ale książka, która bardzo mi nie przypadła do gustu, a wiele osób ją polecało i w ogóle wiele osób zachwyca się tą serią, to właśnie seria Dworów Sary J. Maas. Dwór Cierni i Róż, Dwór Mgieł i Furii i tak dalej, czyli fantastyka młodzieżowa. Przeczytałam dwa pierwsze tomy, ale z drugim już bardzo się męczyłam. Myślę, że nigdy do nich nie wrócę. Relacje między bohaterami były tak sztuczne, sami bohaterowie byli tak sztuczni. Ojejku. Pamiętam głównie to, jak bardzo się męczyłam. Swoją drogą właśnie, teraz pamiętam głównie to, natomiast kiedy czytałam, to trochę rzeczy mi się podobało, także odsyłam Was do linku, pod którym są dwory, bo pamiętam, że miałam bardzo dobre wrażenia, a z perspektywy czasu trochę mi się rozmyły i został głównie ten niesmak, który sprawił, że nie byłam w stanie podejść do kolejnych tomów. Następne pytanie, jaką książkę wciąż mówisz, że przeczytasz, ale dobrze wiesz, że tego nie zrobisz? I w tej kategorii chyba dam jedno wielkie nic, bo no trudno mi stwierdzić, że tak z czystym sercem, że nigdy czegoś nie zrobię, <laughs> bo nawet jakiś czas temu powiedziałam na kanale, że nie wiem, co ktoś by mi musiał zrobić, żebym przeczytała koniec Pieniądza papierowego, bo jest to totalnie nie mój temat. Po czym jak robiłam ankietę na Instagramie, gdzie ludzie wybierali mi, co mam przeczytać w danym miesiącu, to koniec Pieniądza prawie wygrał i byłaby opcja, że go przeczytam. Na szczęście nie wyszło. W każdym razie, no, nigdy nie mów nigdy, nie stwierdzam, że też nie mam raczej tak, że mówię, że coś przeczytam, przeczytam, a tego nie czytam. Raczej jak jestem nastawiona, że przeczytam, to to po prostu czytam.
Ale no też jest mnóstwo książek, że mówię, o, muszę przeczytać to, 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 to. No i na pewno o wielu z nich zapominam i nigdy ich nie przeczytam, ale to nie jest na tyle świadomy proces, żebym powiedziała, z jakimi tak było, bo gdybym pamiętała, to byłyby one po prostu na liście do przeczytania, która jest na tyle duża, że przez całe swoje życie tyle nie przeczytam. Numer 5. Jaką książkę planujesz przeczytać na emeryturze? Straszne pytanie, w ogóle do emerytury jest tyle lat, no mam jakieś wizje dotyczące tej emerytury, ale na pewno nie taki szczegół, jak to jaką książkę bym chciała przeczytać. No na pewno będzie ich jeszcze wiele i mam wrażenie, że będzie ich z każdym rokiem coraz więcej, więc chciałabym nadal czytać dużo, nie być nigdy taką babcią, która siedzi i w zasadzie robi już nic, tylko być aktywna i po prostu sprawna umysłowo tak długo jak się da, na tyle, na ile jest to ode mnie zależne, więc z czytaniem też jest to związane, ale no jaką książkę? Jejku, musiałabym stwierdzić, że jakoś odkładam na emeryturę, no a tego na pewno nie zrobię, bo kurde, możemy jutro zginąć w wypadku, więc takie plany nie mają sensu. No dobra, zabrzmiało to dość fatalistycznie, ale myślę, że wiecie, o co chodzi, że no jak coś się chce zrobić, to należy to robić teraz, a nie odkładać na emeryturę czy za 5-10 lat. Pytanie numer 6. Odwieczny problem z ostatnią stroną. Czytasz od razu, czy na spokojnie czekasz, aż skończysz całą książkę? Czytanie ostatniej strony jest według mnie bez sensu, ale jak byłam młodsza, to tak robiłam, kiedy nie znałam jeszcze bohaterów, ani nie wiedziałam, jaka będzie za bardzo fabuła, to czasem podczytywałam tę ostatnią stronę, bo i tak nie wiedziałam, o co chodzi. I potem to było ciekawe, jak w trakcie książki układało mi się, że o, to imię kojarzę z ostatniej strony, albo o, ten wątek kojarzę z ostatniej strony. Ale pamiętam, nie powiem Wam oczywiście, jaka to była książka, ale pamiętam, że raz sobie na tyle zaspoilerowałam, że przez całą książkę wiedziałam, jak się skończy i zepsuło mi to cały fan z czytania i od tej pory tak nie robię nigdy. Numer 7. Przedmowy, posłowia, wprowadzenia. Czy są potrzebne, czy to tylko marnowanie czasu i papieru? No, myślę, że najpierw powinno się zadać pytanie, czy je czytam. Często nie, jeżeli na przykład przedmowa jest bardzo długa. Według mnie w ogóle często jest tak, że to, co jest przedmową, powinno być posłowiem, bo mamy na przykład omówienie książki na kilkadziesiąt stron, zanim ta książka się zacznie. I tak nie wiemy, o co w tej książce chodzi, więc tego nie przeczytamy.
No i to się według mnie trochę mija z celem, takie wiecie, opracowanie na samym początku książki, więc czegoś takiego nie lubię, natomiast wszelkie komentarze od autorów, od tłumaczy, od redakcji i kogokolwiek innego, staram się to czytać od pewnego momentu, od kiedy sama jestem nastawiona na to, żeby tłumaczyć, bo no widzę po prostu, że tłumacz często robi ogromną robotę, no a wszyscy i tak widzą tylko autora i jestem no niesamowicie ciekawa po prostu spojrzenia tłumaczy, tego jak komentują daną książkę, z jakiej perspektywy na nią patrzyli. Komentarze autora też zawsze czytam. Natomiast komentarze wydawcy czy tego typu opracowania niekoniecznie. No i właśnie, tutaj wracamy do pytania, czy to marnowanie czasu i papieru, czy jest potrzebne. No zakładam, że jeżeli coś takiego jest, to był pewien zamysł, więc jest to potrzebne, niekoniecznie dla mnie. Pomijając te właśnie omówienia na początku, ale to nie wiem, często jest w lekturach albo w jakichś książkach, w których ktoś ma potrzebę wyjaśnić, o co w tej książce chodzi. Więc no to jest według mnie średnie, ale myślę, że tak, takie rzeczy są potrzebne, jeżeli chodzi o jakieś właśnie komentarze czy posłowia, bo no za każdą książką kryje się człowiek albo sztab ludzi, którzy nad nią pracowali i dobrze też dać im głos, a no nie trzeba tego czytać. Numer 8. Z jakim bohaterem książkowym chciałbyś zamienić się na życie? Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to z żadnym. Na życie na pewno nie, bo no, moje życie jest całkiem spoko i raczej <laughs> samo mogłoby być materiałem na dość porządną książkę, albo nawet kilka, jeśli chodzi o ilość wątków i wydarzeń, to by mogła być dobra fabuła, więc ogólnie wrażeń mi nie brakuje. Ale no, z takich rzeczy, które sobie myślę, że nie wiem, zamienić się na jakiś czas z kimś, no to na przykład z kimś, kto może latać, z jakimiś fantastycznymi bohaterami, którzy mają supermoce, ale to chyba tym bardziej świadczy o tym, że nie potrzebuję się z nikim zamienić na życia. Ale tak sobie myślę, że mogłabym zamienić się, nie wiem, na tydzień albo chociaż na jeden dzień z Ciri, z Wiedźmina, kiedy ona uczyła się całego tego wiedźmińskiego fachu i latała sobie po lasach, znaczy no, biegała bardzo szybko. Właśnie z tymi wszystkimi różnymi uzdolnieniami, bo no mam sobie coś takiego, że fajnie czasem byłoby mieć taką siłę, wiecie, fizyczną, że można biec bez zmęczenia i żeby po prostu to wszelkie fizyczne zmęczenie nas nie ograniczało, bo wydaje mi się, że nie wiem, W głowie jest mnóstwo pomysłów, a ciało jednak bardzo nas ogranicza jako ludzi. Dlatego tacy super bohaterowie przyciągają. Wiem, z kim bym się chciała zamienić tak w ogóle nawet nie na tydzień, na miesiąc. Z wszelkimi bohaterkami powieści Jane Austen. <laughs> Ale nie jeśli chodzi o ich perypetie miłosne i tak dalej, tylko o to, w jaki sposób one żyją. Że żyją w wielkim domu i chodzą sobie na spacery po polach. Ten spacer trwa długo, wracają, mają jeszcze dużo czasu. Wiecie, jak czasem są takie długie wakacyjne dni, że zrobiło się mnóstwo, a nadal jest mnóstwo czasu i no nam się to zdarza bardzo rzadko. One mają tak cały czas, że idą na herbatę do przyjaciół, nie wiem, wioskę obok i to jest wydarzenie po prostu życiowe i ta herbata jest tak celebrowana, że to jest niesamowite. Ja po prostu <laughs> zawsze jak czytam tego typu książki, to mam tak, że wow, chciałabym po prostu wyjechać na miesiąc do takiego miejsca, gdzie właśnie główną atrakcją byłoby chodzenie po parkach i picie herbaty i żyć na takim totalnym chillu. Pytanie numer 9. Czy masz jakąś książkę, którą wiążesz ze szczególnym okresem w swoim życiu? Jest ich mnóstwo, natomiast takie najbardziej <laughs> reprezentatywne, powiedzmy, cała moja podstawówka i myślę całe moje gimnazjum, Mały Książę. Ja byłam tą książką zafascynowana. Czytałam ją kilkadziesiąt razy, myślę, i bardzo mnie ukształtowała jako człowieka i wydobyła ze mnie bardzo dużo różnych rzeczy, o które wcześniej bym się nie podejrzewała. No, można myśleć, że Mały Książę jest przereklamowany, ale dla mnie naprawdę on był <laughs> jakąś główną moją wskazówką życiową przez wiele lat. To jest chyba książka, która miała na mnie największy wpływ ever. Idąc dalej w liceum, myślę, że Zbrodnia i kara jest taką książką, która jako pierwsza mi się kojarzy. Chociaż nie miała na mnie aż tak dużego wpływu, natomiast no bardzo mi się wiąże z tym okresem. I potem też taka książka, która właśnie bardzo jest, jak o niej myślę, to od razu myślę o danym okresie w moim życiu, to Mistrz i Małgorzata, którą ja czytałam na pierwszym roku studiów, bo po skończeniu liceum właśnie zrobiłam sobie taki rok na czytanie książek, po prostu lektur z rozszerzenia z polskiego, bo zdawałam tylko podstawę na swojej maturze, a rozszerzenie zdawałam rok później tak dla fanu i okazało się, że to w ogóle była najlepsza decyzja w moim życiu, ale mniejsza z tym, do czego mnie to zaprowadziło, bo też nie chcę wpadać w za wiele anegdot i tak się trochę o mnie dowiecie z tego filmiku.
Natomiast tak, Mistrz i Małgorzata bardzo mi się z tym pierwszym rokiem studiów kojarzy i też pamiętam, że po prostu czytałam ją wszędzie, czekając na kogoś pod sklepem, pod parasolem, jak była straszna ulewa i po prostu czytałam Mistrza i Małgorzatę, także tamten rok to totalnie kojarzy mi się z tą książką. 10. Opowiedz o książce, którą zdobyłaś w jakiś nietypowy sposób. Raczej nie zdobywam książek w nietypowy sposób, albo je kupuję, albo znajduję je na jakichś takich wymianach książek. W Krakowie jest dużo takich punktów, że po prostu są budki, gdzie można zostawić książkę i zamiast niej wziąć inną, więc może nie jest to do końca typowe, ale no ja tak robię z wieloma książkami. Jest jedna książka, <laughs> którą zdobyłam w inny sposób niż całą resztę. Trudno powiedzieć, że ją zdobyłam, ale bodajże w gimnazjum brałam udział w jakimś konkursie literackim i polonistka pożyczyła mi właśnie zbiór opowiadań, które wygrały w poprzedniej edycji tego konkursu. I ja tę książkę znalazłam po kilku latach i w ogóle byłam w szoku, że dalej ją mam i jej nie oddałam. I nawet zastanawiałam się, czy nie pójść do szkoły tej książki nie oddać, ale tak sobie myślę, że kobieta pewnie nawet w ogóle nie pamięta, kim ja byłam i przyjdę do niej po 10 latach i powiem: proszę, to antologia z konkursu, którą trzymałam u siebie w piwnicy. No trochę mi głupio, więc stwierdziłam, że ona pewnie już zapomniała, więc może lepiej, że ja też zapomnę, ale właśnie mi się przypomniało i może kiedyś się przejdę, nie wiem, głupio mi mieć czyjąś książkę, ale chyba jeszcze bardziej głupio mi oddać. Więc no na pewno jest to książka zdobyta w nietypowy sposób. Numer 11. Jakiej książce pokazałaś najwięcej miejsc? Myślę, że może być to Olvido, znaczy zapomnienie, czyli powieść o Blance, Hiszpance, która no, rozwala jej się małżeństwo, ma już dorosłe dzieci, które się średnio nią interesują, więc wyjeżdża do Kalifornii, żeby zacząć nowe życie. Tam bada archiwum po zmarłym profesorze, odkrywa sporo ciekawych rzeczy. Wiecie, no taka lekka wakacyjna powieść, którą właśnie czytałam w wakacje rok temu, kiedy się przeprowadzałam i odkrywałam zupełnie nowy rejon miasta i chodziłam wszędzie, żeby po prostu znaleźć każdy kąt i właśnie no, chodziłam wtedy <laughs> z tą książką i no, czytałam ją chyba na każdej możliwej ławce i w każdym możliwym zakątku, także dość dobrze zna Kraków. 12. Lektura szkolna, która najpierw wydawała Ci się koszmarem, ale później ją doceniłaś.
Nie wiem, czy mam taką. Wydaje mi się, że u mnie jest to bardzo rozgraniczone, czyli książki, które wydawały mi się koszmarem i nadal nim są. I no takie dwie spośród nich, no to na pewno Pan Tadeusz i Dziady. Mimo że wiem, że jak bardzo Dziady są dobre, no Pan Tadeusz zresztą też, jak wiele osób je docenia, to nigdy ich nie polubiłam, nigdy ich przede wszystkim nie zrozumiałam. I myślę, że to może być tego kwestia, ale do tej pory mam niesmak i nie mam ochoty tego rozumieć. I czuję, jak bardzo byłam zmuszona, żeby to przeczytać i wręcz jak byłam zmuszona, żeby to polubić. Także niesmak mi został i no niestety albo stety nadal tych książek nie doceniłam. A do całej reszty myślę, że miałam bardziej otwarte podejście i no jakoś po prostu no albo je lubiłam, albo właśnie nie lubiłam, nie lubię nadal. Nie miałam tak, że jako dziecko z czymś bardzo się męczyłam, a teraz po prostu widzę to z innej perspektywy. Też praktycznie żadnych lektur nie czytałam tak po latach, więc myślę, że jeżeli, nie wiem, za 10 lat, jak już liceum będzie tak naprawdę daleko za mną, przeczytam sobie te lektury, to myślę, że na niektóre mogę spojrzeć naprawdę z nowej perspektywy, ale teraz jest chyba za wcześnie. Następne 4 pytania myślę, że zlecą dość szybko, bo nie będę tutaj dużo mówić. Numer 13. Książki nowe lub używane. Do czytania wszystko jedno, mogę czytać najbardziej rozsypującą się książkę z biblioteki. Na półkę, no niestety nowe. Bardzo nie lubię pogiętych, zagiętych stron, śladów z picia. Nie, nie, nie mogę mieć takich książek. Jeśli mam mieć książkę, ona musi być ładna i bardzo nie lubię, jeśli ktoś mi na przykład zagnie róg albo coś takiego. Numer 14. Czytałeś coś Dana Browna? Najkrótsza odpowiedź: nie. Numer 15. Ekranizacja, która podobała Ci się bardziej niż książka. Tutaj również odpowiem krótko. Prawie nie oglądam filmów. Nie umiem oglądać filmów. Nie lubię filmów. Jestem nietypowym człowiekiem, ale naprawdę prawie niczego nie lubię oglądać, więc tym bardziej nie jestem w stanie podać Wam prawie żadnej ekranizacji, którą oglądałam, a co dopiero ekranizacji, którą bym uważała za lepszą od książki. Pytanie numer 16. Czy czytałaś książkę, która sprawiła, że poczułaś się głodna? Być może, nie wiem, było w którejś książce coś o jedzeniu i mi się przypomniało, że jestem głodna, ale w życiu bym nie zapamiętała takiej rzeczy, więc pomińmy to pytanie. 17. Czy jest osoba, z której polecenia książki zawsze czytasz? Nie mam konkretnej osoby, z której polecenia naprawdę wszystkie książki bym czytała. Z nikim się nie zgrywam aż tak. Natomiast no, wśród znajomych często ktoś mi poleca jakąś książkę. Część z nich czytam, część mi nie podchodzi.
Głównie moja najbliższa przyjaciółka ma w jakimś sensie zbliżony gust, ale też nie do końca. Ale faktycznie z jej polecenia chyba czytam najwięcej książek, a z takiego świata, no z osób, których nie znam bezpośrednio, to Nikola z Dr. Book z kanału no i na YouTubie, i na Instagramie. To jest dla mnie chyba osoba najbliższa czytelniczo. Jeżeli ona coś poleca, to ja sobie praktycznie to zapisuję, praktycznie zawsze zapisuję sobie to na liście do przeczytania i bardzo nasz odbiór książek jest zbliżony. I ostatnie pytanie. Książka z serii, z gatunku tych, po które rzadko sięgasz, ale sięgnęłaś i Ci się podobała. Myślę, że zdecydowanie saga o ludziach lodu, o której mówiłam wcześniej. Bardzo rzadko <laughs> sięgam po takie książki, a bardzo mnie wciągnęła, bardzo mi się podobała. I tutaj czas już zakończyć ten pierwszy tag. Dajcie znać, jak podoba Wam się taki rodzaj filmików. A na razie trzymajcie się, czytajcie i do zobaczenia.